Całą aplikację w tym kursie zakodujemy w TypeScripcie. Jednak zanim zabierzemy się za kod naszej aplikacji, chciałbym, abyś poznał przynajmniej podstawy TypeScripta. Czym właściwie jest TypeScript? To nie jest tak naprawdę kolejny język programowania jak Java albo C# lub po prostu JavaScript. To jest po prostu nadzbiór języka JavaScript. On go po prostu rozszerza. TypeScript został stworzony przez Microsoft w 2012 roku i jest dalej rozwijany. Co jest bardzo ważne, posiada silne i statyczne typowanie, ale to typowanie jest również opcjonalne. Po tej prezentacji pokażę Ci przykład kodu w TypeScripcie i tam sobie to szczegółowo omówimy, czym jest właśnie to silne i statyczne typowanie. TypeScript również ułatwia nam programowanie obiektowe w JavaScripcie poprzez to, że udostępnia nam klasy i interfejsy. Również każdy kod napisany w JavaScripcie jest również poprawnym kodem TypeScript. Jest to bardzo fajne, ponieważ nie musimy od razu uczyć się, jak poprawnie kodować w TypeScripcie, tylko możemy robić to małymi krokami. I również TypeScript posiada wiele funkcjonalności z najnowszej wersji JavaScriptu, czyli z ECMAScript 6, również znany jako ECMAScript 2015. I właśnie taką funkcjonalnością jest na przykład arrow function, które będziemy nagminnie wykorzystywać w naszym kodzie. I teraz, jakie znaczenie ma z punktu widzenia naszej aplikacji ten cały TypeScript? Generalnie jest to domyślny język dla Angulara 4 i również cała dokumentacja Angulara jest napisana w TypeScripcie, więc dobrze, jeśli poznamy przynajmniej podstawy. Dzięki temu będziemy mogli ruszyć szybciej z kodem. Przejdziemy teraz do przykładu napisanego w JavaScripcie i przepiszemy go sobie na TypeScript. Myślę, że w ten sposób najłatwiej załapiesz, o co właściwie tutaj chodzi z tym TypeScriptem. Teraz po lewej stronie ekranu widzimy prosty przykład napisany w JavaScripcie. Przepiszemy go sobie na TypeScript. Spójrzmy, co mamy. Jest tablica dwóch samochodów. Każdy samochód składa się z trzech property, czyli jest to obiekt. Mamy również zmienną isServiceFull, która przyjmuje wartość true. Posiadamy dwie funkcje o nazwie getCarsNames, która przyjmuje parametr cars, i posiadamy również funkcję o nazwie checkServiceStatus, która posiada po prostu jedną tutaj instrukcję warunkową if else. W zależności jaka jest wartość zmiennej isServiceFull, wywoła nam odpowiedniego console loga. I na końcu widzimy wywołania tych dwóch funkcji i do funkcji getCarsNames jest przekazany parametr cars i właśnie ten parametr cars to jest tutaj ta zadeklarowana tablica. Co dokładnie teraz właściwie robi nasz ten kod? Wywołanie funkcji getCarsNames mapuje nam tablicę tych samochodów i zwraca ich modele i jednocześnie niech doda jeszcze do każdego modelu prefiks CS, który wskazuje na cars service. Czyli to powinno właściwie tak wyglądać. I tutaj myślę, że tej funkcji również nie ma nic skomplikowanego. Zatem spróbujemy teraz nasz kod przepisać na TypeScripta.
Teraz pierwsze, co musimy zrobić, to zadeklarować klasę. W TypeScriptie dzielimy nasz kod na klasy, więc napiszemy class po prostu cars service, niech tak się nazywa nasza klasa. Teraz, jak powiedzmy deklarujemy zmienne na początku pliku, to tutaj deklarujemy pola klasy. Więc skopiuję tutaj tą nazwę bez słówka var i wkleję tutaj. Więc pierwsza różnica, jak deklarujemy powiedzmy takie zmienne globalne w naszym pliku, to nie dodajemy już słówka var tutaj w tym miejscu. Pierwsza różnica. Więc skoro nie dodajemy słówka var, to is service full również nie zostanie poprzedzony słówkiem var. Czyli w ten sposób zadeklarowaliśmy już te nasze dwie zmienne, tablicę i naszego booleana. Teraz, skoro nie poprzedzamy zmiennych słówkiem var, to również nie poprzedzamy funkcji słówkiem function. Więc kopiuję tą funkcję i po prostu ją wklejam. Nie ma słówka function. Powtórzę to samo dla funkcji checkServiceCar i też ją tutaj przekleję. I nasze wywołania na razie je tutaj zostawimy. Teraz co tu musimy zmienić? Tutaj widzimy, że podświetla nam na czerwono, czyli jakby nie widzi tego pola tej klasy. Więc teraz, jeśli chcesz sięgnąć po jakieś zadeklarowane pole klasy, musisz zawsze je uprzedzić słówkiem this. Podobnie będzie z wywołaniami funkcji. Teraz już się podświetla poprawnie. Teraz podstawowa różnica. Jak deklarujemy tutaj takie zmienne lokalne w obrębie funkcji, to już nie używamy słówka var, tylko używamy słówka let lub const. W przypadku const nasza zmienna nigdy nie będzie mogła zostać nadpisana, więc nie możemy teraz na przykład napisać prefiks równa się ks. Już nam kompilator podświetla, że nie możemy przypisać nowej wartości. W przypadku leta byłoby to możliwe. O, jak teraz tak w ten sposób zadeklarujemy, już jest wszystko ok. Więc pierwsza zasada, w TypeScriptie nie używamy słówek var w przypadku zmiennych lokalnych, używamy let lub const. W przypadku pól klasy, czyli takich powiedzmy zmiennych globalnych w naszym kodzie, w ogóle nie dodajemy żadnego słówka. Jeśli chcemy gdzieś sięgnąć po takie pole, to musimy je uprzedzić słówkiem this oraz również przed funkcjami nie stawiamy słówka function. Teraz bardziej takim prawidłowym słówkiem jest raczej metoda. To jest metoda tej klasy. Teraz jeszcze co możemy zoptymalizować w funkcji getCarsNames. Skasuję ten prefiks tutaj, o tak. I skorzystamy teraz z tak zwanego arrow function. Kasujemy słówko function i tutaj wpisujemy tak zwaną strzałeczkę. Arrow function jest zapożyczony z właśnie ECMAScript 6. W ten sposób nasz kod już wygląda wiele krócej. Jak widzimy, nic nam nie podświetla na czerwono, czyli wszystko jest ok.
Teraz co jeszcze możemy tutaj poprawić? Właśnie, wywołanie funkcji. Zobaczmy teraz, czy takie wywołanie funkcji na końcu klasy zadziała. No nie, podświetla nam. Spróbujmy nawet dodać słówko this, bo jak wiemy, że jeśli chcemy sięgnąć po jakieś pole klasy lub po metodę klasy, musimy ją uprzedzić słówkiem this. Również nie działa. No właśnie, gdzie teraz wstawić takie wywołania funkcji? Kasujemy to. Tworzymy teraz konstruktor klasy. Nie będę tłumaczył, na czym polega programowanie obiektowe. Musisz rozwinąć się pod tym względem we własnym zakresie, ale dla nas jest po prostu ważne z punktu widzenia Angulara, że jeśli chcemy nadać jakiś początkowy stan klasie, to robimy to w konstruktorze. Czyli wpisujemy constructor, otwieramy klamry i tutaj wpisujemy funkcje, które chcemy wywołać na starcie naszego kodu. Wklejam je tutaj i uprzedzam je słówkiem this. Teraz czego tutaj brakuje? Mam nadzieję, że się domyślasz. Tutaj właśnie brakuje też this'a. Chcemy sięgnąć po to pole tej klasy, więc musimy je uprzedzić słówkiem this. I właściwie w ten szybki sposób przepisaliśmy już kod z JavaScriptu do TypeScriptu. Stworzyliśmy klasę, nazwaliśmy ją. Możemy teraz dodać jeszcze tu słówko export, bo w TypeScriptie często będziemy eksportować nasze klasy do innych klas. W konstruktorze nadajemy stan początkowy klasy. Takie bardziej zmienne globalne deklarujemy jako pola klasy, nie uprzedzamy je słówkiem var. Zmienne lokalne uprzedzamy słówkiem let lub const. Korzystamy z arrow function. Jak teraz tu widzimy, nie występuje już nigdzie słówko function w naszym kodzie. I domyślnie wszystkie nasze metody są publiczne. Jeśli teraz bym wpisał tutaj słówko private, to jeśli chciałbym z innej klasy wywołać tą metodę, to nie mógłbym tego zrobić. Polecam zapoznać się nieco z programowaniem obiektowym, poczytać o metodach publicznych, prywatnych. Na pewno Ci to wiele pomoże. Teraz, jak wspomniałem na prezentacji, TypeScript jest silnie typowany. Co to właściwie teraz oznacza? Możemy teraz przed naszymi zmiennymi lub polami klasy dodawać typy. Najpierw zrobię tutaj, dodam typ przy polu isCarService. Widzę tutaj true, więc typem jest boolean. Czyli generalnie jest tak, nazwa zmiennej lub pola klasy, dwukropek, podajemy typ, równa się i tu dopiero podajemy wartość. Poróbmy teraz tak dla wszystkich naszych pól. Prefiks jest stringem. Jeszcze coś tutaj mamy? Nie. Więc teraz dodajmy typ dla naszej tablicy cars. Możemy na przykład wpisać, że to jest typ any. Any to znaczy cokolwiek, jakikolwiek typ.
Ale nie jest to do końca dobra praktyka. Jeśli mamy możliwość typowania, to skorzystajmy z tego. Więc jeśli widzimy obiekt, możemy jeszcze wpisać w ten sposób, ale to też nie jest do końca ok, bo właściwie jaki obiekt? Nie wiadomo jaki. Ten konkretny obiekt to jest samochód. Więc jeśli chcemy teraz tutaj zadeklarować taki konkretny typ dla takiego obiektu, musimy stworzyć tak zwany interfejs. Więc wpiszę tu na dole export interface. Najczęściej te interfejsy wydziela się do osobnych plików, ale my zostawimy wszystko w jednym pliku. Więc wpisuję export interface car i tutaj patrzę, jakie mam propersje. Widzę model, year i power. Model jest stringem, year jest numberem, power jest numberem. Więc skopiuję te propersje, przekażę je tutaj i teraz tylko dopisujemy kolejno typy. Czyli po prostu tworzymy taki interfejs, z czego właściwie nasz ten obiekt się składa, z jakich typów. I teraz ten interfejs car przekazuję tutaj, czyli nasza tablica samochodów jest po prostu zatypowana teraz w ten sposób. Interfejs car i tu widzimy tablicę. Zobaczmy, gdzie jeszcze możemy wykorzystać nasz interfejs car. Czyli na przykład tutaj pobieramy parametr cars, czyli to będzie tablica samochodów. Ok, skoro już zatypowaliśmy nasze zmienne i pola, to możemy również zatypować nasze metody. Teraz tutaj po dwukropku, czyli mamy nazwa metody, parametry i również wpisujemy tu dwukropek i tutaj podajemy typ, co zwraca nasza klasa. Tutaj będziemy zwracać tablicę stringów, więc wpisujemy string i tablica. Tutaj nie ma returna, czyli ta metoda nic nie zwraca. Jeśli metoda nic nie zwraca, to jest ona typu void, czyli powiedzmy brak wartości. Zobaczmy jeszcze, czy gdzieś możemy podać jakieś typy. O, tutaj widzimy parametr car, czyli chcemy, żeby on przyjął typ car, bo tu będziemy przekazywać konkretny samochód już w funkcji map. I to właściwie byłby już całkowicie poprawny przepisany kod JS-a do TypeScripta. Zobaczmy teraz, jak to wygląda. Podsumujmy sobie to w krokach. Czyli kod wydzielamy do klasy o odpowiedniej nazwie. Najczęściej proponuję ją od razu eksportować. Z tej racji, że jak teraz byśmy chcieli wykorzystać tą klasę w innym pliku, ona będzie od razu jakby powiedzmy tam widoczna. W konstruktorze nadajemy stan początkowy klasy, wywołujemy w nim takie powiedzmy startowe metody, które wcześniej były tutaj. Przerzucę jeszcze raz je tutaj, bo je skasowałem. OK, w ten sposób. Co jeszcze mamy w TypeScripcie? Dodajemy typy. Możemy tworzyć własne typy poprzez interfejsy. Wystarczy przepisać tutaj propersję obiektu i podmienić wartości na konkretne typy. Typy zmiennych w JavaScriptie na pewno znasz. Wszystkie metody nie poprzedzamy już teraz słówkiem function. Co najwyżej możemy poprzedzić to słówkiem private, jeśli to ma być metoda prywatna, czyli niewidoczna z poziomu innych klas.
I również podajemy teraz typy, co zwraca nasza metoda. Czyli w tym przypadku mapujemy tablicę cars i zwrócimy tutaj tablicę stringów, więc wpisałem po dwukropku tablica string. Jak metoda nic nie zwraca, to zostaje void. Teraz jeszcze taka jedna ważna rzecz. Aby korzystać z TypeScripta, musiałbyś globalnie go zainstalować jako paczkę poprzez npm-a. My będziemy korzystać z Angular CLI. On już automatycznie zawiera TypeScripta, więc nie będziemy musieli nic konfigurować. Zdarza się również, że Twój program może w niepoprawny sposób eksportować i importować ścieżki. Pokażę teraz, na czym polega ten problem. Stworzę na przykład nową klasę, example 2 cokolwiek, export class example 2 i teraz powiedzmy chciałbym tutaj zadeklaruję jakąś prostą metodę jedną, powiedzmy get name return. Niech zwróci mi po prostu pustego stringa. I na przykład teraz używam tej klasy tutaj, wpisuję example 2 get name, zaimportuję tą klasę. Niech ta metoda jeszcze będzie statyczna, że mogę ją po prostu wywołać od razu po kropce. I teraz zaimportowałem tą klasę, ona automatycznie się u mnie zaimportowała. Może się zdarzyć, że ty wszystkie te klasy, te importy będziesz musiał tutaj wpisywać ręcznie, czyli będziesz wpisywał import, example 2 i tak dalej. Będziesz musiał to przepisać, a może się zdarzyć, że twój program w pewnych sytuacjach będzie tutaj niepoprawnie wpisywał te ścieżki albo rozszerzał je w pewien sposób, zależnie gdzie twój plik się znajduje. Jeśli twój plik z klasą, który importujesz, jest najczęściej na tym samym poziomie stworzonym przez ciebie, to z reguły nie ma problemu z takim importem. Zatem bardzo polecam zaopatrzyć się w jakiś właśnie dobry program typu WebStorm, który pozwoli nam to łatwo importować, nie będzie trzeba wszystkiego wpisywać ręcznie. Nie przejmuj się też tutaj takim słówkiem static. My nie będziemy korzystać z metod statycznych w naszej aplikacji, ale jeśli Cię to zainteresuje, to właśnie polecam poczytać o programowaniu obiektowym, o metodach statycznych, prywatnych, publicznych, ale skupmy się jeszcze teraz na naszym przykładzie. Czy jak widzimy, raczej ten TypeScript nie jest skomplikowany. Myślę, że w trakcie pisania aplikacji wszystko stanie się dla Ciebie klarowne i jasne.